Siemanko, elo, cześć. No i dziś w kolejnym odcinku mojego wideobloga wchodzi nowa seria Typy Typery. Oczywiście będę typował zwycięzców poszczególnych lig. No i oczywiście rozpoczniemy od typu zwycięzcy Ligi Europy w sezonie 2001-2022. No i powiem krótko, kto jest moim faworytem do zwycięstwa w Lidze Europy. Villarreal broni tego tytułu, ale oczywiście w tym sezonie moim faworytem jest włoski Neapol. Lazio Rzym może namieszać. West Ham coś może tam rozegrać. Bayer Leverkusen. No i Leicester City może narobić wielką, wielką, dużą, niewiadomą niespodziankę. No i przechodzimy już do kolejnego typu, do Ligi Konferencji Europy. No i oczywiście w Lidze Konferencji w pierwszej edycji są dwaj faworyci. Tacy bardzo mocni faworyci. Oczywiście Tottenham, no i AS Roma. Może polska drużyna wygra? Kto wie? O ile przejdą do fazy grupowej. Ale nigdy nie wiadomo. Jeszcze taką niespodzianką realną jest Union Berlin, no i oczywiście Anderlecht. Ale też i PAOK może coś namieszać. Zobaczymy. Bardzo mnie ciekawią te rozgrywki. No i dobra, przechodzimy do naszego krajowego podwórka, ale nie do Ekstraklasy, bo to będzie później. Oczywiście do zaplecza Ekstraklasy, czyli do pierwszej ligi. Zwycięzcą pierwszej ligi według mnie może być Arka Gdynia, która jest bardzo mocną drużyną. Skra Częstochowa może coś tam namieszać. Widzew Łódź, Miedź Legnica, Korona Kielce, Podbeskidzie Bielsko-Biała. To mogą być te zespoły, które mogą naprawdę namieszać w zapleczu Ekstraklasy. Naprawdę bardzo, bardzo mocne zespoły są w tym sezonie wyjątkowo. Bo i ŁKS się gra, GKS Katowice może coś zrobić, Chrobry Głogów nawet, Zagłębie Sosnowiec przecież.
Może Odra Opole? Kto wie, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie trwało w trakcie sezonu. No i Liga Mistrzów. Tutaj to mam naprawdę wielu jest faworytów. Real, Barcelona, Manchester City, Chelsea jako obrońca. Oczywiście Borussia może, Bayern, Paris Saint-Germain, Juventus. Ale najbardziej bym chciał, żeby to Manchester wygrał, choć też Inter może coś zrobić. Mam nadzieję, że nie dadzą klapy jak w zeszłym roku. Naprawdę ciekawe
Rozgrywki. Chelsea broni tytułu.
I będzie miało bardzo ciężko obronić ten tytuł. I tyle, co mam do powiedzenia na temat Ligi Mistrzów. No i wreszcie przechodzimy do Ekstraklasy. W Ekstraklasie dużo się zadziało, dużo fajnych transferów. Oczywiście Legia myślę, że obroni ten tytuł, ale jest Raków Częstochowa, który może namieszać. Śląsk, Pogoń Szczecin, Piast Gliwice może wmieszać się do gry, Lech Poznań, Lechia Gdańsk, Jagiellonia, Górnik Zabrze nawet może powalczyć z Lukasem Podolskim. No, tutaj też będzie wielka, wielka niewiadoma. Choć moim wielkim faworytem jest Legia Warszawa oczywiście. No i przechodzimy do drugiej ligi. Tu w drugiej lidze moim zdaniem mocnym, bardzo mocnym faworytem będzie Ruch Chorzów albo Chojniczanka, ale w głębi serca bym chciał, żeby to Ruch wszedł do pierwszej ligi i coś tam namieszał, bo tu naprawdę może się dużo zadziać. Tu też są
Naprawdę, tu też są mocne ekipy, tak jak widzę Hutnik Kraków, który świetnie gra, Motor Lublin, rezerwy Lecha, Śląska też fajnie grają. GKS Bełchatów może coś, choć mają minus 4 punkty na dzień dobry, no to kto wie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Nawet jakaś Rudnia Stężyca jest, ale tak jak powiedziałem, Ruch Chorzów jest moim
faworytem do wygrania tej drugiej ligi. No i przechodzę do Premier League, oczywiście do moja ulubiona liga, w której faworytem jest oczywiście Manchester United, który może wygrać, choć Chelsea, jest Arsenal. Naprawdę, angielskie drużyny są bardzo mocne. Mocne zestawienia. Tottenham jest, Newcastle, Manchester City, Liverpool, Leicester, Leeds nawet można mieszać, Everton.
Aston Villa może coś namieszać. Wolverhampton Wanderers może też. West Ham jest mocną ekipą. Naprawdę, tu jest bardzo dużo mocnych drużyn. Leicester. Ale moim faworytem jest Manchester United i nie będę ukrywał tego. No i przechodzę do zaskakującej ligi, do Superligi Kosowa. Tutaj mogę wyznaczyć, nie znam tych drużyn, ale tu moim zdaniem może namieszać drużyna z Dirta Gliane. Oczywiście nie znam tych drużyn, będę obserwował tą ligę i na tą Drita Gliane będę obstawiał, bo liczę, że oni mogą coś tam namieszać. No i przechodzimy do Bundesligi. Mocna, mocna, mocna liga tutaj, wiadomo, dla mnie. Według mnie zwycięzcą będzie Bayern Monachium, choć jest Borussia mocna, Lipsk, Union, VfB Stuttgart też może coś narobić, Bayer Leverkusen, naprawdę, Frankfurt, Borussia Mönchengladbach, która zaskoczyła w Lidze Mistrzów, Wolfsburg, który jest w Lidze Mistrzów, może też narobić show. Naprawdę. Zobaczymy, jak to będzie. Ale oczywiście zwycięzca jest dla mnie jeden, czyli Bayern Monachium. No i zaplecze Bundesligi, Bundesliga 2. Oczywiście tutaj wiadomo, zwycięzcą będzie Schalke, ale z Werderem razem wejdą do tej najwyższej elity i powrócą. A trzecie miejsce to może być HSV Hamburger, Fortuna Düsseldorf, Hannover 96, FC Ingolstadt, Dynamo Drezno, Hansa Rostock. Tutaj naprawdę Norberga. To jest wiele drużyn, które może walczyć o trzecie miejsce, ale dwaj faworyci są tacy mocni. No i tyle, co mam do powiedzenia o drugiej Bundeslidze. No i przechodzimy do włoskiej ligi. Inter wygrał oczywiście tą ligę, ale moim zdaniem w tym sezonie Juventus odzyska tytuł, choć jest Roma, Neapol, AC Milan, Fiorentina, Atalanta, Sampdoria może coś zrobić. Zobaczymy.
Choć naprawdę stawiam na Juventus, zmiana trenera chyba im dobrze zrobiła i liczę, że odzyskają to, co do nich należy, czyli tytuł mistrza Serie A. No jesteśmy w lidze francuskiej.
Ej, to jest dopiero liga, zajebista liga, naprawdę polecam. Oczywiście Lille wygrało tą ligę, ale Paris Saint-Germain odzyska ją. Jestem tego pewny, że oni ją odzyskają, choć jest Marsylia, Lyon, Monaco. Jeszcze z Bordeaux, które może też namieszać. Lens, które nie jest słabą drużyną w tej lidze. A reszta drużyn to będzie walczyła pewnie o Ligę Konferencji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przełomie Ligi Francuskiej.
No i dobra, co my tu mamy? Mamy tu Eredivisie. Tutaj są chyba, tu będą cztery drużyny. Tu będą cztery drużyny. Myślę, że to będzie Ajax, Feyenoord, PSV Eindhoven, no i AZ Alkmaar. Choć może Nantes powalczy, Anderlecht, Sparta Rotterdam, Twente może powalczyć, Groningen może też powalczyć, Heerenveen może nawet powalczyć. Myślę, że ta liga też sprawi dużo, dużo wielkich niespodzianek. Oczywiście. No i jesteśmy w lidze hiszpańskiej. Atletico wygrało oczywiście, przypominam, ale tutaj będzie bardzo wielka batalia, choć moim faworytem jest tu Real Madryt, ale z Realem mogą powalczyć takie zespoły jak Villarreal, obrońca Ligi Europy, oczywiście przypominam, i automatycznie grają w Lidze Mistrzów, Valencia, Sevilla, Real Sociedad jest przeciętniakiem, który też stać na walkę. Espanyol może też powalczyć. Deportivo Alaves też może namieszać, Celta Vigo też. Barcelona na pewno będzie ostro walczyła o mistrzostwo, Atletico będzie broniło, Athletic Bilbao tak samo. No i zobaczymy, choć ja stawiam oczywiście na Real, to jest mój taki typ. A jeśli Wam się podobał ten odcinek z serii Typy Typersy, zostawiajcie łapkę w górę. Powyżej 50 łapek zrobię drugą część typów typersów. Piszcie w komentarzach, o jakie ligi chcecie, żebym wytypował zwycięzców tych lig.
No i nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, który Wam będzie przypominał o kolejnym odcinku wideobloga. Piona.